Witam was z tej strony Super Cukier Puder, to jest kolejny odcinek serii yy, Minecraft Ciekawe Pomysły. Yy, dziś pokażę wam, jak zrobić yy, ruszający się obraz. Ruszający obraz można, yy, ma wiele zastosowań, czyli jakaś dyskoteka lub kopalnia lub telewizor, ale nie jeszcze z tym. Yy, wy już będziecie kreatywni, mam nadzieję, wy sobie wymyślicie, do czego może to służyć. Więc zaczynamy. Materiał, który będziemy potrzebować, to yy, cztery normalne pistony, cztery repeatery, dwanaście redstone'u, proszku, yy, cztery pochodnie i jakiśkolwiek materiał. Ja wiem, że źle, że... O dobra, tak będzie lepiej. Więc zaczynamy. Pierwsze, co musimy mieć, to musicie pamiętać, że, że to musi być normalny tłok. Składziemy go tutaj i jakiśkolwiek materiał przed tym, który będziecie chciał, żeby się poruszył. Więc ja kładę w tym przypadku blok diamentu. O tak. Teraz kopiemy wzdłuż dwa. Raz, dwa. I pod tym blokiem diamentu, nie pod tym, tylko pod tym, kładziemy redstone. Następnym krokiem jest położenie repeatera yy, yy, wskazujące w przeciwną stronę co piston. Yy, piston wskazuje w tą stronę, a ja podam w tą, więc to niszczymy i musi zawsze w tą stronę kładziony. Potem kładziemy tu redstone, tu redstone i budujemy jak, jakiegokolwiek materiału, w tym przypadku użyję dirtu i kładziemy na tym i to się powinno przesunąć jeden. Idziemy dalej, troszeczkę dalej. Pamiętajcie, że bloki można przesuwać tylko tam chyba piętnaście czy czternaście, nie wiem. I robimy to samo tutaj, w tym miejscu, pyk, tutaj to, to, o tak. Idziemy dalej, ciągniemy, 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 ciągniemy. Tutaj idziemy, kolejny kładziemy bloczek, pak, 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 oj, pak, pak, tu idziemy. O tak, i tu idziemy dalej i ciąg dalszy nastąpi. Co to będzie? Nie, bo ja przed chwilą nagrywałem jeszcze raz to samo, ale mi, kurczę, się pomyliłem, żem, żem się pomylił. Dobra, to już się powinno przesuwać. Teraz bierzemy jakiś innykolwiek materiał i będziemy go po prostu tutaj kłaść. Jeden po drugim, jakiś na przemian legle, nie wiem, jak wy chcecie. Tak będzie mi łatwiej. Możemy go tak kłaść, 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 kłaść. Aż nam się y, zapełni wszystko i one się zaraz będziecie zauważycie, że one będą same automatycznie się ruszać. O, już kończymy zaraz. O, pyk, pyk. Dobra, jeszcze te dwa. Ojoj. Kolejna porażka. Przepraszam was, o jedno za daleko. Przepraszam was, przepraszam, przepraszam. To to, to samo, a chociaż przy okazji zobaczyć jeszcze raz schemat.
Kopiemy to, tu, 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 tu. No i teraz wypełniamy to już. I jak pewnie zauważycie, one będą się przesuwać. To jest super. Jak, jak będziemy stali w tym, no to to nas będzie po prostu automatycznie zapadało. Zauważycie pewnie zaraz. Widzicie? Dobra. Zastosowania są multum, więc możecie wymyślić, jakie zastosowanie możecie napisać mi w komentarze. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Ja się kłaniam. Na razie, cześć.